Siemanko, z tej strony Krzesos, a dzisiaj nagrywamy grę, z której uciekamy od jakiegoś grubasa, otyłej osoby, która uwięziła nas w naszym domu. To jest dosłownie opis tej gry. Coś tam jak na przykład tutaj się stanie. O, jakby nas jumpscaruje? Nie, po prostu nas zabije. Okej. To dobrze wiedzieć, tak na przyszłość, bo widzę, że coś możemy tutaj zbierać. Jakieś ryby? A, okej. Dobra, no to po prostu idziemy tutaj ze strzałką. I kupujemy za 0 siły. Wow. A, i teraz bierzemy różne... Dobra, I teraz bierzemy różne rzeczy. Czemu nie uciekniemy teraz po prostu? Okej, I don't know. Ale to może być ciekawa gierka. O, wziąłem śmieci, które idziemy je tam dać. Zmielić i zostaniemy sił. O, my będziemy to pić. O, shit. A, musimy najpierw je zniszczyć. Później je jeszcze raz zniszczyć. Skraszować je. I teraz je zszejkować. I my to teraz pijemy. A! Dopiero teraz mam cutscenkę. Hello, man! Okej, dlatego musimy uciec. Tak dobrze wiemy już. Już to wiemy. Szkoda, że dopiero teraz mam cutscenkę, ale okej. Wow! <laughs> Co tu robi momik? Pracuj dla mnie. No już nie ma co pracować. Szykujemy. Ja mam pomysł. Ja zrobię tutaj specjalnie sporo shake. Ciekawe. Lazy. Tylko nie, nie, nie. Uff, się bałem, że nie. Tylko 2,5 miliona. Nie, no, nie wiem. Hop. Gdzie są moje śmieci? Where is my śmieci? Aha. Czy ja teraz dostanę jumpscare? Zginę. Tylko, że mi się po prostu ten jumpscare nie załaduje. Jest taka szansa. Że tu nie ma jumpscare'ów. To I don't know.
Okej. Idę po więcej śmieci, póki jest po tamtej części. Dobra, nie idzie? Idzie, ale zdążę. To jest bardzo fajna gierka. Myślę, że nagram drugą część. Jest taka spora... Jest sporo procent szans. Czemu mam jeden? A, bo wydałem, no tak. Ej, wake up! No, patelnia oczywiście. Tradycyjnie. To jest bardzo podobne, w sensie ta mechanika z budzeniem pracowników i przerabianiem do takiej gry, gdzie się zbierało kamienie i sprzedawało jakimś losowym ludziom na ulicy. To jest bardzo podobne do tego. Jest bardzo podobne. Okej. Czyli mieli sporo shake'ów. I aż 5. Mamy 7 i kupujemy kolejnego pracownika. Jak sobie już sobie tutaj zautomatyzuję. Kurde, wysłowić nie możemy. Po prostu jak będzie to robione już dosłownie automatycznie, to będzie na pewno łatwiej. Gdzie? Było tu tutaj. Widziałem. Było tutaj. Na nagraniu pewnie będzie. Tutaj coś leżało i nagle mi znikło. Nie podoba mi się to. A jak? Nie, nie znika. Tak mniej więcej moja rutyna. No już mamy więcej szejków. Jest git. Już mamy 5. Jeszcze zrobić 5 szejków. No w sumie logiczne. Nie wiem, dlaczego się nad tym zastanawiam. Chyba nie mogę więcej. Tak, mam tylko jedno. Ale pewnie będę miał upgrade, bo widziałem tutaj upgrade i zaraz je zobaczymy. Tylko już. Wake up. Tak jak myślałem. Ja wolę kupić więcej miejsca, bo to jest bardziej opłacalne. To jest bardziej opłacalne jak najbardziej. Teraz mogę chyba dwie rzeczy aż. Szybko. Nie? A, to chyba ulepszyłem tutaj, w tym. No to widzowie, jest taka... No w sumie napiszcie w komentarzach, czy chcecie tego więcej, bo to może być dość... No teraz sporo śmieci. Teraz myślę, że ta gra może się przyjąć. Mam nadzieję, że wam się spodoba.
No, myślę, że będzie git. Dzisiaj, oj, będzie sporo filmików. Aha, jest sporo, sporo. Teraz musimy zrobić 10 tego. Myślę, że będzie git, ale... No, damy radę zrobić te 10 shake'ów. Na luzie, myślę. A, no! Protein, protein. Bo tutaj to szejkuję. Bo tutaj rozdrabniam. A tutaj robię szejki, protein. <laughs> A jak mógłbym o tym zapomnieć? No tak. Ale takie dobre te proteiny. Zdrowe. Ech, czy jestem trochę zaspany? Nie. Czy jestem trochę, jeśli będę brzmiał trochę dziwnie, to przepraszam, ale nie czuję się dzisiaj najlepiej. Wypierdziulaj stąd, beretko. Co mi tutaj miauczysz? Nie wiem, czy na nagraniu będzie słychać, ale... Dobra, spinujemy, czemu by nie. Po co mi dwa razy stręcz teraz? Dwa razy stręcz na 5 minut. Spoko. Git. Wstawać, wstawać. W sumie to pójdę teraz po kolejne, bo mogę chyba więcej. A jak nie, to sobie zaraz po prostu dodamy. Pamiętam, kogoś goni. Się było blisko, żeby kogoś złapać. O! Chyba złapał. Tak mi się wydaje. A, w sumie teraz będę dostać po prostu 2 za 1. To wystarczy, że zrobię 10 drinków. Jak najbardziej git. Ja to teraz tylko szejkuję. Git. Teraz to jeszcze pójdę po więcej. On to chyba jest. Tak, jest tu. Wywalaj. Grubasku. Nie mam dużo czasu. Nie mam długiego tego. Blut, co tutaj nie sprząta. Pluch. Wstawaj. Aha. O, tak. Najpierw drinki robić. Trzeba tutaj wszystko zużyć, żeby było ładnie. A, już ludzie wyszli. Serio wam się to nie podoba, ludzie? Pluch. Pi, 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 pluch, pluch. To jest zarąbista gierka. Raczej zaraz kończymy. Nie będzie to długi odcinek. Taki 10 minut może pójdzie. Ale łatwo nie będzie na pewno. O! Wcale nie, wcale nie. Spać wam się zachciało. Nie, nie będziecie spać na mojej zmianie.
Dobra, to jest raczej ostatnie, bo ja muszę jeszcze to wszystko teraz zrobić. I jeszcze muszę wypić te szejki, żeby na pewno mieć czas. Się dobra, no jeszcze 3 minuty. Ale... No tutaj będzie ładnie, raz, dwa. Wypiję. Jeśli pytacie się, dlaczego nie piję od razu, to sobie chcę mieć ich dużo, żeby na raz wypić ich sporo. Jakby już na luzie będę miał już zaraz 40 siły, to sobie jeszcze ulepszę, żeby być silniejszym, albo żeby tutaj więcej na przykład dawać obiektów. To będzie spoko. No, ostatnia porcja teraz. Wstawaj. No, oni już mogą iść spać tak naprawdę w tej chwili. No, będzie 24, 44, znaczy 48. Smaczny byłem słonie. No, 49 słonie. Teraz zbierać 50, no to opłaca mi się kupować. More storage w sumie. Nie, jak najwięcej storage'u. 25. To jest mocno. Co, kolejny spin? Nie, no to co mi dupę zawraca? Ale mogę tylko jedno. Tak. Ajajajajajajajaj. To będzie od razu 25, czy trzeba więcej? No, to od razu 25. No to niech to się tam robi. Są to jakieś sekrety na przykład? Z obrazem. Chyba to nie ma sekretów. Będziemy patrzeć, jak innym tutaj wychodzi. <clears throat> Zobaczymy, widzowie, zobaczymy, jak u innych to się dzieje. <laughs> Kupmy. Nie mogę. Help. Ciekawe. Teraz zobaczymy do kolejnej osoby. Czy ma teraz lepiej? Teraz zobaczymy do mojego sąsiada. Do mojego sąsiada, który sobie jest najlepszym na serwerze. No, musi mieć tutaj mocno zrobione. To ma tam otworzone, to ja nie patrzę. Nie spoileruję sobie, żeby nie psuć zabawy.
Wstawać, lenie, co wy robicie? Co ogląda? Co ty mnie oglądasz, geju? Mogę coś z radiem zrobić? Nie. Wycisz się. Przestraszyłem się. Respin. No ale. OP? O, to by było pewnie OP. Ciekawe. Dobra, mogę wypić. Czemu by nie? Czemu by nie? Czemu by nie? Jojojoj, sobie wezmę od razu worek. Nie wiem, czy mi się chce. Już się trochę powoli, no ale jednak zbliżamy do końca tego odcinka. No niestety. Bywa i tak. Oho! I zniknął mi worek. Czyli znaleźliśmy błąd w tej grze. Jak masz worek w ekwipunku i chcesz coś wypić, to ci go kasuje. Nie brzmi fajnie. O. Jeśli nie masz na pasku, to tak się nie dzieje. To są dwie T. No co wy śpicie? Śpią w pracy przy szefie? To jest aż sus. Ten bretonek jest sus. Czy jest szef Fazbear? Nie, ja nie chcę, to jest fungaj. Co wy myślicie, że nie będziecie mieli co robić? Wy sobie chyba żartujecie. 30, wow, jeszcze tylko 20. Czy opłaca mi się coś upgrade'ować? W sumie tak na logikę. Szybciej upgrade. Jesteś szybciej zarabiasz. Szybciej mam 11, mam teraz 3 na o 3 więcej. Niby nic, ale to jest mocne. Teraz mogę to. Teraz będę miał 3,5 razy więcej. No i co? No i plus 9, no i łatwo. Teraz ja kupię to. A że oni szybciej pracują. Pracują teraz tak mniej więcej 3 sekundy.
A teraz, o, teraz szybciej trochę. Git. Podoba mi się dźwięk. Dźwięk jak w Windowsie. Jak mnie nie stać. Potrzebuję więcej siły, a mam dokładnie 12. Co jest? A już kupiłem, tak? Tak. Nie, nie wiem. Nie wiem, co się dzieje w tej grze. No już kupiłem. 2,5 jest. Teraz 15. O, no <laughs> idealnie kupię. What? Tyle starczy? Dobra. Jeśli teraz wolę sobie na expić, żeby zaraz wejść tutaj. No. Para będzie na fulla. Będą tylko sekund. Tak? Dobra, no. Tylko pół sekundy będę to robić to jeszcze. A, śmieci skończył, w sumie zapomniałem o tym. O, tak kogucik za darmo. Na wejściu. <laughs> To wziąłem koguta w worek i tego teraz mielić na proteinowe szejki. Kocham tą grę. Dobra, ulepszmy, żeby szybciej robili za... Ej, już myślałem, że mogę coś tutaj zmieniać. To by było piękne. Wstaniemy. Z dwóch? Wstawaj. Help. Wypier. Jeszcze raz. Pracujcie, pracujcie. Potrzebuję tylko 23. To nie jest dużo. Jak najbardziej dziękuję. A teraz zwolnię was. Teraz tak naprawdę najlepiej jest po prostu czekać i pić shake. I już pójść po śmieci. No szkoda, że nie można więcej, no. Jakby życie jakbym mógł nosić im więcej. O, to jest spoko. Sklep to nie. Tak korci mi już niedługo doładować, tak bardzo mnie korci już niedługo doładować te Robuxy. Odcinki będą na pewno ciekawsze. Jak będę sobie do sklepu, pyk i nagle sobie kupuję energy drink za 200. No, będzie to na pewno ciekawsze i lepsze do oglądania.
Dobra. Break door. Co się stanie? Wow. Elon Musk. Kolejne hell, to jakieś kółeczko. I za 50. Wstajemy! Mogę teraz więcej ulepszyć? Kurde, już myślałem. A to znaczy, że będę miał tam kolejny komputerek? Już pójdę od razu po śmieci kolejne. Żeby od razu załadować. Monsterek. No monsterek. Tu skibidi. Skibidi toilet. O Boże. To robimy jakieś lepsze, czy po prostu więcej? Zobaczmy, to po prostu robię kolejnego. Po prostu robię ich więcej, okej. Okay. Coś sensowne. W sensie po prostu robię nie, że jest ich ogółem więcej, tylko że po prostu będę miał no plus ciągle więcej szejków, tak, o to chodzi. O to chodzi, nie o to chodzi, o to chodzi, nie o to chodzi, o to chodzi, nie o to chodzi, nie o to chodzi. Ale najbardziej opłacalne jest czasami tutaj, a tych szejków na razie nie brania. Tak myślę, nie? To będzie dość opłacalne. Pewnie po tym już je wezmę. O Boże, zapomniałem, że po prostu tego jest teraz tak mało. Bo tu są teraz 3 komputerek. Oh yeah. 50! No czy cię nie porąbało? Czemu to nie można kupić żadnego menadżera? Jak w innych grach tego typu. Faktycznie teraz muszę iść po śmieci. Muchę biorę, hopę, worek. Skibidi, skibidi, toilet. No. Ale kupić więcej miejsca. Się mi to bardziej opłaci. Ale ja tak myślę, że Myślę, że to co myślę, to zaraz wam powiem. Nie. O, ile fake. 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 O! Fake. O! Fake. O! Myślę, że ten moment to jest idealny moment na zakończenie tego filmu. Polecam subskrybować, lajkować. Myślę, że opłaci się wam to. A ja już żegnam. Życzę miłego wieczoru, dnia, zależy kiedy to oglądacie. I narka!